Cześć, witajcie, z tej strony Domos TV, gościnnie witam u Wallego.
Siema, Żółwik. I nie trafiłem w kamerę. Żółwik. Poprzedni filmik z Omegle zrobił furorę, dobiliście tam 30 łapek, nawet chyba ponad 30. Myślałem, że będzie mniej, że polecam hejty, o, robisz sobie z ludzi, o, to, tamto, dlaczego tak, nie inaczej. Mam wielkie za to, pod tym filmikiem, jeżeli będzie 40 łapek, już podnieśmy poprzeczkę trochę wyżej, bo już mnie trochę znacie, wiecie, do czego jestem zdolny. W komentarzach możecie pisać... także wyzwanie jakieś dla mnie, oczywiście specjalnie dla ciebie. To nagram. Będę przygotowany na wszystko, na żyganie, bo z tego co widzę teraz to na internecie się podoba. Lubicie, jak inni żygają, lubicie! Żyganie będzie jak najbardziej. <laughs> Także czekam na wasze wyzwania. Lecimy z kolejnym filmikiem, z obiecanym filmikiem. Gotowi? Jazda! No hej! Cześć chłopaki. Nie macie mikrofonu? Ej, nie macie mikrofonu.
Mamy!
No to dlaczego nic do mnie nie mówicie?
A uwielbiam.
A weź powiedz koledze, żeby wyszedł za komputera.
Co?
Weź powiedz koledze, żeby wyszedł za komputera.
Kolego wyszedł...
Nie no kurwa, no nie.
Ja se kurwa robi?
Czemu jaja? Ej, kolega ci zdechł na łóżku.
Ja pierdolę. Co masz taki głos?
No bo taka się już urodziłam, moja wina?
No.
Czemu moja?
A co, może twojej mamy?
Nie no, ja mam dwóch tatów. No nie śmiej się, to jest całkiem normalne. Jakbyś był adoptowanym przez małpiszony, to też byś tak miał.
Co?
Jakbyś był adoptowany przez małpiszony, to też byś tak miał.
Dobra. Wierzę ci.
U ciebie?
Powiem ci szczerze, nie, że lubię placki i <laughs> robię zakupy w Biedronce.
Ej, Rudy!
Jak to jest blondyn, stary?
Czy ja kurwa jestem rudy, ty?
Surprise, motherfucker.
Ale nie wiem, może to wina światła, rodziców, ja nie wiem.
Ta, mo...
To wina rodziców, nie?
Ta.
To wszystko orzech.
Patrz, ja mam na przykład fajne oczy. I złapała za włosy.
Ciul, znowu oplułem pół monitora. O, fucking kurwa shit. O.
Czemu to jest dziewczyna, a mówi chłopak?
Bo ja jestem transwestytą.
Idę do... A tak serio? To straszne.
No poważnie.
A tak serio?
A widziałeś kiedyś moje włosy? No patrz. Nie no.
Nie wiem, ale dobra beka.
Czemu dobro beka?
Bardzo oryginalnie.
Nie no, tak na serio to...
Widzę? Nie no, widzę przecież, jak inaczej ona rusza ustami, a inaczej mówisz słowa.
Ej, no ja się...
Sorry.
<laughs>
To było naprawdę bardzo fajne.
Nie, ej, no. Nie pokazuj... A, zjebałaś mi na... Co tam u was?
No bardzo dobrze.
Jak się czujecie, jak się myjecie?
Niech się myjemy.
No myjemy.
No jemy.
Fajne masz stópki. Cześć, kolego w niebieskiej kurtce albo w czym ty tam jesteś?
Spierdalaj, lesbo.
To jest chłopak czy dziewczyna? Jezu, ja też chcę mieć taki głos.
Ja jestem chłopako dziewczyną, mutacja włosy, kastracja i te sprawy.
Ja też tak chcę mieć.
Ale jak tak?
Bo ten głos mu taką mutację.
No to ja ci mogę to załatwić.
Jak?
Po prostu patrz, widzisz tego w niebieskiej kurtce koło ciebie?
No.
To teraz patrz uważnie, niech weźmie mikrofon i niech mówi tak jak ja.
What the fuck?
Z dzisiejszego filmiku to by było na tyle. Jeśli filmik się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Oczywiście gościnnie była u mnie Natalia. Długo musiałem ją prosić o to, żeby się zgodziła na to, żeby ze mną występować. Tak naprawdę to sama do mnie napisała. Ale no, wiecie jak jest, trudno ciężko znaleźć. Kurde, w co ja wdepłem? Zasubskrybuj mój kanał, śledź mnie. Jeżeli masz jakieś uwagi, kryteria, hejty i tak dalej, wszystko pozostaw w komentarzu. Ja to z chęcią przeczytam, z chęcią ci odpowiem, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. No i to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pod filmikiem widzę 40 łapek. I widzimy się już niedługo. Cześć! A, bym zapomniał, żółwik!